Cześć, to Teddy Jajecznica i to jest kolejny odcinek z mojej farmy. Postanowiłem, że chcę zrobić tutaj ten. Ty, co ty? O, taka wspaniała kobitka. No, a w sumie, kim mnie obchodzi, kim to będzie? Co to jest? Weźmiemy sobie to, to. Zobaczymy, co to jest. Co to? Ja cię...
Drone planter. Connectable mode activated.
Ja nie mogę.
Drive a compact tractor nearby to connect the two.
A to i do kombajna, wiem.
Drone planter. Connectable mode activated.
Chodź być.
Drive a compact tractor nearby to connect the two.
Mogłem na dachu, ale mi się nie chciało.
Drone planter.
Tutaj
Connectable mode activated. Drive a compact tractor nearby to connect the two.
To jest.
Drone planter.
To jest!
Connectable.
Możesz być cicho, cicho, cicho. Ten domek, już umówmy się, nie nadaje się do niczego. Do takiego palenia go, palenia go bo no, pa. A tu, a co to nie miało być tak? O kurde, a tu gdzieś były zwierzęta jakieś? Kurczę. No, ja tam spoko przebuduję. Kiedyś. O nie, gdzieś moja zapalniczka. Nie no. Też przynajmniej mam wejście, bo... A ja w takim chlewie miałem mieszkać. Ja w takim chlewie miałem mieszkać, tak? Nie ma. Wolę nic nie robić niż takie. A w sumie codziennie nic nie robię oprócz nagrywania. A w sumie wczoraj, no właśnie, już wam tłumaczę, czemu hamulec wczoraj nie nagrywał. Bo ponieważ, nie to mu się nie chciało, tylko że ja go zmusiłem tak delikatnie. To nie moja wina, wcale nie ganiał mnie z nosem po chacie, bo nie lubi, bo powiedziałem, że nie zasubskrybowałem Lejbołka. I macie go subskrybować wy! Jeśli tego nie lubicie, to nie wiecie. To wiecie, dla was się to źle może skończyć.
Okej. A to ogólnie będzie moja kuchnia. Tutaj sobie zrobię taki design. Tutaj sobie zrobię taki paint. Taki obraz to będzie. Taki obraz z falbankami czerwonymi. Tutaj będzie tak, tak i będę miał takiego parkura jeszcze będę takiego parkura będę miał. A tu będzie moje tajne, a tutaj muszę jakoś przechodzić. Tu będę spał, tu mam w ogóle jakieś książki. No okej. Tych książek, żeby mi się nikt nie dorwał, to je zabuduję takimi fajnymi pierdołami. Okej, no i musimy jakoś wydesignować mój domek, bo wiecie, tak, no nie fajnie trochę. Ale wolę się zająć czymś innym niż designowaniem.
Vehicle. Use a key to turn on the vehicle.
Co? Co jest?
Vehicle. Use a key to turn on the vehicle. Vehicle. Use a key to turn on the vehicle.
Bo ja cię nie mogę. Idź walcz. Walcz, ja się...
Vehicle. Use a key.
No ja ci zaraz dam, daj tam mi spokój. Mam klucz do niego, mam klucz do traktora.
Vehicle. Vehicle is on. Interact with it while sneaking to retrieve your key.
Nie walcz. Ty, to mnie... Co? Okej, tutaj będzie moje Lambo. Patrzcie mnie filmiki, bo będzie miał Lambo. Ej, nie właśnie, nie właśnie. Tutaj to jest ogólnie pożyczyłem Lambo na to jest Lambo. Lambo na Żartowałem. To jest moje, to jest taki ładny. No nie mogę wysiadać. Aj, nie. Ten kto nie nie lubię. Teamuję. Okej, a tutaj będzie takie zabawne. No dawaj, wysiadź. Pepe, jo, Kepio, Kulcie się. Kulcie się. We wszystkim jestem dobry. Jak tu nie wiem, czyli traktor. Ty.
Vehicle. Use a key to turn on the vehicle. Vehicle. Use a key to turn on the vehicle. Vehicle. Vehicle is on. Interact with it while sneaking to retrieve your key.
No. Stary odpalony traktoru.
Vehicle. Vehicle is on. Interact with it while sneaking to retrieve your key. Drone tiller.
Netball.
Connectable mode activated. Drive a compact tractor nearby to connect the two. Vehicle. Use a key to turn on the vehicle. Drone tiller. Connectable mode activated. Drive a compact tractor nearby to connect the two. Vehicle. Vehicle is on. Interact with it while sneaking to retrieve your key.
Okej, zamarłem ciszę. Bo nie wiedziałem, o co tu chodzi. Lejbo. Teraz jest ważna sprawa. Subskrybujecie Lejbołka. Subskrybujecie w tej chwili. A nie a ten jajeczniczy to właśnie przyjdzie w nocy i nie będzie wiedział, właśnie na to. Znaczy, w sumie ja jestem tej jajecznica, co jest? Sam sobą proszę. Jestem chory psychicznie. A, w sumie to by był już koniec tego odcinka. Więc jeśli lubicie odcinki ze mną, czyli z Tedim jajecznicą, to koniecznie oglądajcie tutaj, bo może być ich więcej. Cześć!